Numer bytu PL 63. Występowanie: niektóre poziomy o charakterystyce otwartych lokalizacji z własnym krajobrazem. Opis. Molochy przypominają pojedyncze przemysłowe konstrukcje kominowe, posiadające zdolność do aktywnego poruszenia się po terenie poziomu, na którym zostaną dostrzeżone. Zachowanie. Molochy zazwyczaj pozostają w stanie bezruchu, który długotrwale utrzymują, przez co są praktycznie niemożliwe do odróżnienia od zwykłych kominów. Zazwyczaj znajdują się w sporej odległości od wędrowców, a pierwszą oznaką rozpoznania ich rzeczywistej natury jest możliwe do odnotowania umiejscowienie konstrukcji w nietypowym i często niepraktycznym miejscu, takim jak pusty horyzont, środek pola bądź lasu i temu podobne. W górnych elementach molocha można dostrzec pojawienie się załączających i po chwili gasnących świetlnych punktów, które do złudzenia przypominają światła ostrzegawcze umieszczone na tego typu konstrukcjach. Punkty te są zdolne do emisji skupionych promieni świetlnych, przeszukujących okazjonalnie tereny okoliczne molochowi. W przypadku, gdy wędrowiec będzie poruszał się w sposób nieukrywający swojej obecności, może zostać oświetlony przez te promienie i wiąże się to jednoznacznie z zauważeniem wędrowca przez byt. Po zauważeniu osoby moloch wyda z siebie wokalizację donośnego dźwięku, przypominającego basowy ryk syreny okrętowej, czemu towarzyszyć może wyrzut gęstej chmury czarnego dymu i rozpoczęcie nacierania w stronę wędrowca obranego na cel. Molochy poruszają się w linii prostej, nie zwracając uwagi na przeszkody, które z łatwością niszczą. Rozpoczęcie ruchu molocha wydaje się być stosunkowo ciężkie, aczkolwiek byty potrafią poruszać się z maksymalną prędkością nawet 110 km na godzinę podczas pościgu za wędrowcem, przez co ucieczka przed nimi jest bardzo trudna, a nawet często niemożliwa. Podczas całego pościgu byt będzie kontynuował emisję charakterystycznych dla siebie trąbiących dźwięków. Obecnie nie odkryto sposobu, w jaki molochy rzeczywiście zabijają swoje ofiary. Znalezienie schronienia znajdującego się pod powierzchnią gruntu jest skuteczną metodą na przeczekanie i jednocześnie przeżycie ataku bytu. Obecność molocha bezpośrednio nad wędrowcem jest opisywana jako wysoce negatywne i traumatyczne doznanie. Relacja jednego z wędrowców przedstawia to następująco. To tak, jakbyś nagle znalazł się wewnątrz ogromnej maszyny, która buczy i huczy, rezonując przez twoje żebra, zamieniając je w instrument śmierci. Czujesz trudną do przeciwdziałania siłę próbującą wessać cię z kryjówki prosto w otchłań potwora.
Widzisz iskry przeskakujące po twoim ubraniu, ból uszu wywoływany przez dziki ryk trąby może być twoją zgubą, gdy z chęcią ich zakrycia puścisz się swojego uczepienia. Modlisz się tylko, aby moloch z ciebie zrezygnował albo szybko z tobą skończy. Dotychczas nie odnaleziono ciała żadnej osoby, która nie zdołała uciec przed molochem. Znajdywane pozostałości osobistego wyposażenia noszą ślady cięcia i znacznego nadpalenia. Obserwacja molochów z zachowaniem bezpieczeństwa, to jest przykładowo pozostaniu w ukryciu bądź unikaniu zauważenia przez promienie świetlne, nie spowoduje ataku. Długotrwałe obserwacje molochów w ich środowisku wskazuje na obecność zachowań pasywnych, podczas których byty wydają z siebie emisje pojedynczych, przeciągłych dźwięków syren okrętowych bądź powoli przemieszczają się na nieznaczne odległości. Biologia. Molochy z zewnątrz przypominają konstrukcje wykonane z typowej cegły, pokrytej warstwą nieokreślonej, ciemnej substancji pyłopodobnej. Mimo to dotychczasowe próby uszkodzenia molocha skończyły się niepowodzeniem. Ich wysokość waha się między 160 a 200 metrami. Byty poruszają się sunąc delikatnie nad powierzchnią gruntu, jednakże są w stanie zniszczyć każdą przeszkodę stojącą na ich drodze, przy czym wydają się unikać solidnych i dużych budynków. Nie jest wiadome, w jaki sposób są w stanie uzyskiwać takie prędkości i swobodę ruchu przy jego stosunku do prawdopodobnej masy i środka ciężkości. Molochy nieustannie emitują ze swojego wnętrza głuchy dźwięk, określany jako rezonujący pogłos bijącego, masywnego dzwonu. Dźwięk ten zwiększa swoje natężenie w przypadku poruszania się bytu. Oprócz tego w różnych sytuacjach byty emitują wspomniane już odgłosy przypominające trąbę bądź syrenę okrętową. Wędrowcy, którzy przeżyli bliskie spotkanie z bytami podczas bycia w stanie niepełnego zabezpieczenia pod powierzchnią gruntu, twierdzą, iż powietrze w pobliżu bytów wydaje się być ciężkie i naelektryzowane, a sam dźwięk buczenia i wydawany ryk syreny powoduje ból i silny dyskomfort. Zgłaszane jest również odczuwanie nieznanej siły przyciągającej, przez którą wędrowcy odczuwają silne trudności z utrzymaniem się wewnątrz schronienia, jak gdyby moloch usilnie próbował wessać daną osobę z jej azylu. Punkty świetlne molochów są doskonale widoczne w nocy bądź przy niskim natężeniu oświetlenia na zewnątrz. Wydają się posiadać ściśle określoną synchronizację i schemat błysków, zwłaszcza w przypadku obecności kilku molochów w swoim zasięgu. Niewykluczone, iż oprócz sposobu rozpoznawania terenu może stanowić to rodzaj komunikacji między samymi bytami.
Obecnie trwają spekulacje dotyczące rzeczywistej egzystencji molochów jako maszyn niż jako żywych organizmów. Odkrycie. Pierwszego odkrycia dokonano na poziomie PL-63, gdy grupa wędrowców zaobserwowała o poranku na horyzoncie sylwetkę komina, którego obecności nigdy wcześniej nie zarejestrowali. Po załączeniu się świateł na szczycie obiektu skierowały się one w stronę wędrowców, natomiast sam obiekt po chwili zaczął zwiększać swój rozmiar, co w rzeczywistości było rozpoczętym atakiem. Ze względu na bliskość wyjścia z poziomu, grupa ocalała i zdała relację z odkrycia. Wskazania i przeciwwskazania. Wskazania. Po zauważeniu molocha natychmiast schowaj się. Upadnij, w jakikolwiek sposób ogranicz swoją widoczność i sprawdź, czy nie zostałeś dostrzeżony. Unikaj wystawiania się i postaraj oddalić się na znaczną odległość. Poszukaj schronienia. Jeżeli moloch zaatakuje, jak najszybciej znajdź miejsce pod powierzchnią gruntu, w które możesz wejść. W nim następnie zabezpiecz się poprzez przyjęcie skulonej pozycji i znajdź punkt zaczepienia. Bez względu na wszystko, nie zmieniaj swojej pozycji i nie opuszczaj schronienia do czasu, gdy moloch nie odejdzie. Przeciwwskazania. Nie należy wystawiać się na widoczność molocha. Nie należy zbliżać się ani specjalnie prowokować bytu. W przypadku molocha pozostającego w bezruchu i będąc na otwartym terenie po zauważeniu bytu, nie należy go obserwować ani na niego ponownie spoglądać. Należy wówczas spokojnie się oddalić w bezpieczne miejsce, pod żadnym pozorem nie próbując biec. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zachęcam do subskrypcji oraz pozostawienia czegoś po sobie pod tym filmem. Wszystkie przydatne linki znajdziesz w opisie. Jeśli chcesz mnie wesprzeć, tam też znajdziesz linki od tego. A teraz nie zatrzymuję i do usłyszenia w kolejnym materiale.